Tego to ja sama jeszcze nie wiem. Gdzie my to skręcamy? Nie mam nastroju. Tyś to zrobił, jak ja już tutaj.
A, aż, aż gałęzie się łamią od takich czerwonych.
Jo. Jo.
Cała droga udała się, bo jest bażancik.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Gdzie to dzisiaj pani się wybiera?
Tego to ja sama jeszcze nie wiem.
<laughs>
Zaraz mi pan objaśnisz.
To jakieś takie zimne piwo. Jak na przykład bażancik.
O.
A gdzie bażancika dostaniemy?
W Czechach?
Tylko w Czechach. Czyli sprawa już się wyjaśniła. Godzina punkt osiemnasta, a my dopiero wyjeżdżamy. Fakt faktem jesteśmy już przy końcu Wojciechowic, ale jedziemy na Javornik. Na Kofole, a kto może, to na piwo. Aha, czyli jest kupę siły. Ja myślę, że z Javornika jeszcze gdzieś na Jesenniki trzeba zaplanować, żeby było jakieś rozeznanie.
Nie rozśmieszaj mnie pan.
O, za, za blisko rozumiem. No to słuchaj, dalej to nawet ja odpadam. Ale może pradziad?
Na dziada.
Na dziada, pradziada. Dobra, lecimy.
Moi drodzy, zobaczcie na to. Akurat to są wiśnie, ale po prostu rojno. O, i dojechał główny szpak. <laughs> Uśmiech na twarzy od razu. Przybliżyć gałązkę? O! <laughs> Jak? Kwasiobrzuch jeszcze? Nie, one już są chyba dobre. I takie całe drzewo.
Dobre!
No to już mamy po wycieczce. Po niecałych dwudziestu kilometrach zaczęło się. Ach.
Słodkie są jak na wiśnie. Albo, albo czereśnie dziczki.
Wiśnie.
Coś mi się popytoliło i tam, gdzie my zjeżdżamy, gdzie jest ten zaraz zbiornik po lewej, to jeszcze tylko co wyjedziemy na jaśniejsze pole, pierwsze zabudowania i myślałam, że to już jest tu.
No.
I nie ma ciebie, nie ma. I dobrze, żeś tam stał, bo bym się wracała na górę.
I'll be buried down six feet under if I don't change my ways. My sins are striking down like thunder, looking for a better day. I keep on walking past the crossing, that could be my remedy. But I can't stop myself from going, I guess this is my destiny. I keep coming back for more. I keep coming back for more. I cast my shadow everywhere I go. You better keep away from me.
Nie mam nastroju.
Nie ma nastroju. Wreszcie. O. Usłyszałem to pierwszy raz od stu lat. Nie mam nastroju.
God is passing judgment and the devil keeps it safe for me.
Mam migrenę.
I keep on walking past the crossing, that could be my remedy. But I can't stop myself from going, I guess this is my destiny.
Ale ładnie pachnie lipa. Pięknie pachnie. Ma pan też powonienie?
O, mam.
I co pan czuje?
Jak ktoś w lipę robi.
I keep coming back for more.
Herbatka lipowa.
Herbatka lipowa. Dobra na wszystko.
I keep coming back for more.
I po robocie podjazdowej.
I keep coming back for more. I keep coming back for more.
Olomoucki kraj. I Patrycja wybiera się po koronawirusa do Czech.
My home is a girl with eyes like wishing wells. I'm not alone, but I'm still lonely.
Normalnie bierze mnie. Bez dwóch zdań.
When I was young, always go below the midnight sun. Those days are done, but I'm
Patrycja coś, coś dojrzała. Takie czereśnie jak mój największy palec u stopy. A uwierzcie mi, jest wielki.
still glowing.
Hop.
Tyś to zrobił, jak ja już tutaj.
O! Nie wiem, czy to dobrze będzie widać, ale ja obezwładnię teraz. I powiem ci, bo to te słoneczne są teraz. Mm. Ty, niebo a ziemia, naprawdę. <laughs> Mm. Spróbuj.
Come back Sunday morning, got soul to sell. When you're gone, goodbye, so long, farewell. My home is a girl who can't wait for time to turn.
Powiedz, jak po czeresienkach. <laughs> Miodzio. Ale te to były słodkie. Tamte były wiśnie w lasówce.
Tamte to, no, mogło być wiśnie.
No, a te to takie miodne czereśnie.
Ale jak na wiśnie słodkie były.
No, takie sobie w porównaniu z czereśniami tymi to...
Były, były, były.
O! O i takie cztery dobre kubki na szybko oberwałem.
Takie były te, jak się nazywało, takie mięsiste, nie? Takie.
Mięsiste, soczyste i miodne. O, mamy kontrolę na drodze. Policja i tym podobne rzeczy.
God only knows we don't need his story or your family.
Jak widzieliście, skuter leżał w rowie. Jakiś wypadeczek taki, ale tam widziałem, że nikomu raczej nic się nie stało.
Swinging from the branches of a tree. God only knows we don't
Nie mogę, no. Po lewej stronie. Aż, aż gałęzie się łamią od takich <laughs> czerwonych.
Jo! Jo!
Jak tam?
Ja tu zostaję! La, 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 la. <laughs>
O, no cała droga jest czereśniami usłana. Tak to wygląda. I tak prawie do samego Javornika. Czereśnie, czereśnie. Nie wiem, czy tu nikt tego nie zrywa.
need ghost story.
A za nami powoli zachód słońca się robi. Dzisiaj zachód jest cudowny. I takie wyprawy to ja lubię.
A ja szczerze mówiąc, jak już dawno nie, staram się trochę przyspieszyć do tego Javornika, bo tutaj ostatni sklep zamykają chyba o dwudziestej pierwszej. A bez bażanta w garści nie wyjeżdżam. W oddali na górze Zamczycho i Zamczycho. Co mówisz? Nie? Piękny. A my tutaj do Wietnamca. Napiliśmy się i kofoli, i piwa, i wszystkiego. Wietnamiec ma do dwudziestej. Jak ja nie znajdę piwa, żadnego sklepu otwartego, to po prostu siadam tutaj i płaczę. Jest, ale to chyba sklep z ciuchami. Jest coś? No tak, sklep.
Siema, Eniu.
Coś takiego w tyle. A my znaleźliśmy jakiś sklep drogeria.
A pani została dla mnie. O, na twardo. Primus, jest holba w butelce. Jedyne, co mnie interesuje, ale mnie interesuje.
Holba, bażant.
Bażant. No. A tutaj spod sklepu od razu taki widok na zamek w Javorniku.
I miss him riding, riding next to me.
A przed nami jakieś osiem kilometrów cały czas podjazdu pod górę teraz.
No.
Na przełęcz tą lądecką. Ale są tubki. Trzeba jeszcze dobrać sobie coś słodkiego, żebyś miała siłę. Ale widzę, że ona dzisiaj full napompowana jak zwykle. To ten podjazd weźmie po prostu na jednym palcu.
So the world goes round and round with all you ever knew. They say the sky high above is Caribbean. If every man says all he can, if every man is true, do I believe the sky above is Caribbean?
I got broads in Atlanta. Just to lean the